Witam wszystkich w odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak grać w gry na kontrolerze od konsoli do telefonu. Zapraszam też na mojego Instagrama, gdzie wrzucam swoje zdjęcia. Jestem już w sklepie Play i pierwszym krokiem jest ściągnięcie aplikacji. Ja mam już ją ściągniętą, więc nie będę jej odinstalowywał, ponieważ wszystkie dane mi utracę. Jestem już w aplikacji i nie mam podłączonego pada. Zaraz pokażę Wam, jak to zrobić. Dobrze, jesteśmy już w Bluetoothie i tutaj musimy połączyć się z padem. Jeżeli połączyliście się kiedyś z padem, naciskacie tylko ten przycisk. Ja już kiedyś się łączyłem i mój pad powinien sam się połączyć. Jeżeli nie połączy kontroler się sam, e, kliknijcie, mm, poszukajcie na dole Wireless Controller. Jeżeli robicie e, to pierwszy raz, musicie nacisnąć te dwa przyciski. E, niestety nie mam pada od Xboxa i nie wiem, jak to się robi na Xboxie. Jesteśmy już drugi raz w aplikacji, mamy już podłączonego pada i teraz mm, musicie zezwolić na wszystkie mm, pozwolenia, bo, ponieważ pad nie będzie działał. Na przykład y, rysuj na aplikacji i, i takie inne. Ja zaprezentuję to na Happy Wheelsach. Y, ja muszę trzymać telefon, więc będę grał jedną ręką, ale tutaj jak naciskam L dwa, y, tutaj jak ustawiacie, y, tutaj naciskacie na tego ludzika na górze i bierzecie plusiki, na przykład left analog, right analog. Można grać w większość gier, lecz w niektóre, zaraz Wam pokażę. Już jestem, w niektórych trzeba e, wykupić Google Play Support. E, czyli e, to kosztuje sześć sześćdziesiąt dziewięć i wtedy łączycie się ze swoim kontem Google. E, teraz w niektóre, w większość gier nie możecie grać, ponieważ e, nie, nie jesteście połączeni.
e, z kontem Google i mm, czyli jakbyście nie mieli usług Google Play. E, I jeżeli wykupicie to, będziecie mogli normalnie połączyć się z kontem Google. Ja raz sprawdzałem na Minecrafcie, jak chciałem zagrać i nie mogłem, ponieważ Minecraft nie wykrywał licencji, chociaż miałem normalnie ściągniętą aplikację ze sklepu Play. Chciałbym powiedzieć jeszcze, że do aplikacji można wykupić sobie premium. Są też inne aplikacje z tej firmy. Z premium chodzi o to, że macie bardzo dużo opcji. Jeżeli ktoś umie dobrze angielski, może to przetłumaczyć sobie. Też jest sterowanie na przykład głosem, co jest naprawdę spoko. dwadzieścia sześć złotych prawdopodobnie, nie, nie miesięcznie, kosztuje premium, więc bardzo dobra cena. Prawdopodobnie sobie to kupię. Dziękuję, to jest koniec odcinka. Zapraszam na inne odcinki. No i